Siemanko widzowie, dzisiaj lecimy z boksami, z rankami. Jak coś, to wygraliśmy teraz pięć zero i nagrywamy kolejnych.
Dobra, dead. Ale.
Musimy ich złoić.
Dawaj, dawaj gotow. Jakby co? M- nie wiem jak Bora, ale moje fragi składają się dziewięćdziesiąt procent z myślenia. W sensie bardziej, bardziej z myślenia, bo umiejętności to też, bo wiesz, pompy same tak z myślenia nie trafiasz, ale no.
Moje tak samo. No i też umiejętności musisz mieć, ale... No tak.
Dlatego jestem...
Ym, Stark i... On, to jest mister Savage. Mogą, będą dobrzy.
Nawet gra Midasem.
No nie, on też, też gra P C-kami. F jeden. Mitro! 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 Mitro.
No ale Mitro ma nick X osiem. No on chce wejść do ciebie.
Chodź do Red.
Dawaj do Reda. Trzy, cztery.
Ha, nie zdążę.
<laughs> Ale S?
On myśli, że ja jestem jakiś dobry. Ja nie jestem dobry. Staś?
Ale mi tali, trzymaj. Cicho.
osiemnaście. On czterdzieści trzy.
No ja się chowam do rogu, jak ktoś mi bija do boksa, bo to jest myślenie. Cicho.
sześćdziesiąt sześć.
Cześć. Patrz.
Skrak!
Dostał dead.
Uciekaj, uciekaj! Box, box tył. Ulecz się. A to była
Patrz, patrz, patrz.
dead.
Sto. Nice.
A, jednak wygrywamy.
Widzicie, jak jest z botami?
Widzicie, jak to trzeba myśleć? W tej grze komputerowej?
Myślenie jest najważniejsze, pamiętajcie. Więc jak ćwiczycie, najpierw się poretake'ujcie, róbcie jakieś edity, ale potem też jak się rozgrzewacie, to jeszcze strzelajcie w jakichś chłopów, wiecie, jakiś one v one grajcie na myślenie. Myślenie jednak, fragi składają się większość procent z myślenia.
Ole mi dał.
Chyba że ktoś fartem daje, to to jest fart, a nie myślenie, a nie umiejętności. To jest po prostu fart. No umiejętności to, że wycelował pompę i trafił jakoś.
Moje?
Fartowne dwieście, ale no... Nice. Where's he?
dwadzieścia cztery?
Czekaj, ja im zrobię takie plecy.
Plecy dziewięćdziesiąt osiem, trzydzieści trzy, sześćdziesiąt sześć, jeden, drugi, dziewięćdziesiąt osiem. Jeden box, dwa H P, dwa H P, dziewięćdziesiąt osiem i sto. Ale fart, że on mi dał dwieście w takiej sytuacji.
Co? I on mnie zakilofował. Się, się śmieje bot.
dwieście mi dał w takiej sytuacji.
Śmieje się bot. Dobra, musimy im dać.
Dał mi dwieście, ale że w takiej sytuacji mi dał dwieście.
Wszystko.
Naprawdę, to już było lucky.
Czemu mi się to zedytowało kiedy niby?
Moje.
Moje?
Edytuje się na mnie trzydzieści.
Chill. Chill. Wszystko nasze. Chyba że potem podmienią.
Bekoflara, bribatryka, cyk, cztery łupki.
Wyszli na mnie.
Jestem.
Nie wiem i oni w takiej sytuacji na mnie wychodzą.
Sto. Sto drugi!
I oni w takiej sytuacji na mnie wychodzą.
Kurde, no! Edytuj.
dwieście?
Nice. Idę, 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 dojeżdża cię, nie?
Tak.
Wypuszczam, wypuszczam.
Go. Chill, chill, chill.
Heal.
Łybejem.
O! Zerpingowiec.
sto?
Nice, nice.
Widzisz, widzowie, pomyślałem. Otworzyłem się od drugiej strony. Chodzi właśnie.
I ten śmiech w tle.
Co?
Ten śmiech w tle.
Yy, łączmy się.
O nie! Zabudował mnie w daszku. Że oni mnie słyszeli, jak ja na kutaku zszedłem.
Dead był jeden. Jaki bot?
Nice.
On nic nie robi i tylko się śmieje. Bot. Przegrywamy pięć trzy dwa.
Kubuś wywalony, potem jak się strzelą.
Nie. Cofaj. sto osiemdziesiąt. Star, star.
No i...
sto. Dead.
Dead.
Czekaj. Czekaj. Gdzie?
Dead.
Przegło Santos. Przegło Santos. Ale że S?
Już nie ma. Widzicie, widzowie, jak łatwo naprawić przegłos?
No edytuj. Moje sto trzydzieści dziewięć. Ale jestem dobry.
Uważaj.
Wiem.
Witam się w niego od pleców. S- y, sto sześćdziesiąt sześć. Cika karta. Dobra, przyjdę zaraz.
Dead?
sto. Dead.
Czekaj, muszę się uleczyć, rybą.
Box! No nie! Nie może. O! Miałem takie zero, dostałem jeszcze tego Irona. Co?
Farciorz. Jak oni to wygrali? Musimy się ten spiąć, bo jak to przegramy, to przegraliśmy całą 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 całą.
Kid.
Ta i Stark jest niby teraz taki dobry. Mogę rybę?
Dostał. No ale ja już nie mam ryby. No ale spamer! Kid.
sześćdziesiąt. trzydzieści pięć głowa.
dziewięćdziesiąt dziewięć!
dwieście!
O, ale ja jestem na hita!
Let's go.
No.
Musimy to wygrać, Antos. Musimy. Bo jak wygramy.
Ile już trwa filmik?
dziewięć minut trzydzieści sekund. Musimy, Antos. Czekaj, idę do ciebie, szybko, lurkuję.
sto osiemdziesiąt dead!
Nice! Nice!
Karciarz!
Nice!
Dead!
Let's go! To papa widzowie.